Kiedy mówisz Andrzej Duda, to ludzie albo wzruszają ramionami, albo się śmieją. W końcu to notariusz Kaczyńskiego, długopis z funkcją mówienia i milion innych rzeczy, które niejednokrotnie słyszeliśmy.
What can I say in such a difficult situation?
Dobra, to zaczniemy od minusów, tak zupełnie uczciwie. Duda przez większość kadencji był przedłużeniem PiSu. Czasem wyglądało to tak, jakby nie czytał ustaw, tylko sprawdzał, gdzie ma podpisać, żeby jak najszybciej polecieć na narty. Zero własnej inicjatywy, zero ryzyka, raczej menadżer podpisów niż lider państwa. <laughs> Ale pamiętajmy też, skąd wychodzimy. Bo był Komorowski i to był żart z instytucji prezydenta. Gość, który przegrał wybory z człowiekiem, którego nikt nie brał na poważnie. Człowiek, który potrafił pomylić nazwę własnej partii, pomylić konstytucję z <laughs> instrukcją obsługi tostera, no i zaliczyć więcej wpadek językowych niż przeciętny tiktoker po kilku głębszych. No sorry, ale jeśli Komorowski to był pas transmisyjny Platformy Obywatelskiej, to Dudę nazwać można nawet czasem myślącym samodzielnie. I to właśnie czasem ratuje mu ocenę. Bo jak trzeba było się postawić, to się postawił. Weto do ustaw sądowych w dwa tysiące siedemnastym, no to tutaj zaskoczył wszystkich.
Pan prezydent miał prawo się z tym nie zgodzić. Zawetował, ale mógł przygotować wtedy własny projekt, który dawałby również jemu już możliwość, albo wskazanemu przez niego organowi, by tę weryfikację przeprowadzić.
Nawet teraz przy rządzie Tuska potrafi powiedzieć nie, potrafi zagrać na czas, czy to przy ustawach sądowniczych, czy w relacjach z Unią. Nie robi tego idealnie, ale gra w swoją grę i nikt nie mówi mu, jak ma wyglądać jego druga kadencja. A propos obecnej władzy, a propos rządów Tuska, najchętniej prezydenta naszego jeszcze obecnego wyłączyliby pilotem. Irytują się, że coś blokuje, że czegoś nie podpisuje, a my wolnościowcy tylko się z tego śmiejemy. A Duda, on po prostu ich nie słucha. Robi to, co ma robić. Czasami blokuje to, co być może byłoby szkodliwe. A więc podsumujmy, czy Duda to notariusz? W mojej ocenie nie, może trochę, ale na tle innych polskich prezydentów, jego poprzedników, wypada naprawdę dobrze. Jako nieagresywny, Bezkonfliktowy człowiek, który nie robi zbędnych dram i blokuje to, co w jego ocenie może być niekorzystne. I w kraju, gdzie każdy chce rządzić wszystkim, właśnie taki Andrzej, prezydent Andrzej Duda, być może był, a może i nawet jest tym, czego my, Polacy, potrzebujemy. Daj znać w komentarzu, jak Ty oceniasz obecną i poprzednią kadencję prezydenta Andrzeja Dudy. Zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji i podzielenia się swoją opinią w komentarzu.